Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym filmie na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok. Dzisiaj zapraszam Was na zakupy z siaty, z Pepco. Także jeśli jesteście ciekawi, co kupiłam w ostatnim czasie i co udało kupić się Asi i Kamili, moim serdecznym koleżankom, które uratowały moją chęć zakupu pewnych przepięknych rzeczy, to serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego filmu. I może na samym początku pokażę Wam rzeczy, których ja osobiście nie kupiłam, ale tylko za nie zapłaciłam, bo są to rzeczy, których ja nigdzie u siebie w Pepco nie mogłam dostać. Asia i Kamila, które serdecznie pozdrawiam, były na tyle miłe, że kupiły mi te rzeczy, które bardzo chciałam mieć. I zacznę od takiego jelonka ceramicznego, lekko błyszczącego, który kosztował 10 zł. I takiego jelonka kupiła mi właśnie Asia, gdzieś w Pepco pod Gdańskiem, nawet nie wiem, gdzie Asia to kupowała. I ci, którzy są ze mną na Instagramie, wiedzą o tym, że ja szukałam też takich domków na Tea Light. No i zarówno Asi, jak i Kamili udało się te domki dostać, więc mam dwa. I jeden taki domek kosztował 20 zł i bardzo się cieszę, dlatego że akurat zależało mi, żeby właśnie tych domków mieć nieco więcej, też w innych kształtach. Bardzo fajny, duży, ceramiczny, taki powiedziałabym matowy domek i tak jak mówię, kosztował 20 zł i zarówno, tak jak powiedziałam wcześniej, Kamili, jak i Asi udało się taki domek kupić, także mam w tym momencie takie dwa domki. Nie wiem, czy wiecie, ale ostatnio w Pepco była taka jakby limitowana edycja, taka bardziej powiedziałabym ekskluzywna, której oczywiście u nas w Lęborku nie było.
No i właśnie było.
Asi udało się kupić mi taki talerz. Ja to bardziej chciałabym zastosować jako podstawkę pod świecę, która kosztowała 15 zł i jest z takiego pięknego, czarnego, matowego, nakrapionego takiej ceramiki. Przepięknie to wygląda. Jest dosyć duży ten talerz. Czy tu jest napisane, ile on ma? 20 cm. Tak, 20 cm, także taki talerz za 15 zł z tej takiej właśnie, powiedziałabym, limitowanej kolekcji. Natomiast to, co bardzo chciałam kupić, no ale czego również u nas w Pepco nie było, bo było również z tej limitowanej edycji i od razu sprawdzę, ile to kosztowało. 20 zł. 20 zł i takie przepiękne 4 kieliszki do wina, do soku, do wody. No tak niesamowicie mi się to spodobało. Na tej nóżce tutaj takie prążki, zobaczcie, nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale no naprawdę tak mi się to spodobało. 20 zł, słuchajcie, jedyne 20 zł.
I bardzo żałuję, bo nie spodziewałam się, że to będzie tak ładnie wyglądało, że nie wzięłam drugiego opakowania, że nie poprosiłam Asię o zakup drugiego opakowania, ale okej, są 4, wystarczy, także może gdzieś tam uda mi się jeszcze je dostać. Także to są te rzeczy, które dzięki uprzejmości Asi i Kamili znalazły się u mnie. Dziewczyny, serdecznie jeszcze raz dziękuję za pomoc w zakupie tych rzeczy. Teraz pokażę Wam to, co kupiłam u siebie w Pepco i zacznę może od skarpet. Jak wiadomo, Pepco to również fantastyczne skarpety i zanim pokażę Wam te świąteczne, których oczywiście również kilka par kupiłam, to pokażę Wam takie, które są totalnie zwykłe, ale jednocześnie wyjątkowe, bo wyglądają zupełnie inaczej niż normalna, zwykła skarpeta. Mamy tu 3 pary i koszt tych 3 par to 10 zł. I mamy takie przepiękne skarpety, zobaczcie, jak przepięknie wykonane, zakończone taką uroczą falbanką na końcu. Są szare, jasno-szare, ciemno-szare i kruczo-czarne. I wszystkie są takie, zobaczcie, pięknie wykończone taką falbanką. No, nie oszukujmy się, a dobrze o tym wiemy, że w Calzedonii na przykład takie skarpetki, właśnie nawet takie zwykłe, zwykłe, ale wykończone w ten właśnie oto sposób kosztują znacznie więcej, a tutaj mamy 3 pary za 10 zł. Kolejne świąteczne skarpety to 2 pary za 10 zł i mamy tutaj naprawdę już takie iście świąteczne wzory. Te są takie, powiedziałabym, bardziej wełniane, ale niezwykle milusie w dotyku, a te są takie puszyste, jak ja to mówię. Dwie pary fantastycznych świątecznych skarpet za 10 zł. Także takie skarpety. Z kolejnych świątecznych skarpet mam tutaj stópki, stopki, 3 pary za 7 zł, czerwone w ciastka, szare w cukrowe laski i granatowe również w ciastka i tak jak mówię, 3 pary za 7 zł. I ostatnie dwie pary skarpet, które kosztowały 10 zł, to są już takie bardziej, powiedziałabym, zimowe. Może nie świąteczne, ale zimowe. I również tak jak w przypadku tych poprzednich dwóch par, tamtych świątecznych czerwonych, te są takie, powiedziałabym, milusie w dotyku, bardziej takie wełniane, a te są takie jakby takie misiaczki. Uwielbiam te skarpety, ja już je wielokrotnie kupowałam w Pepco, może w innych wzorach, ale one naprawdę fajnie się sprawdzają i mimo tego, że ten skład jest słaby, dobrze wiemy jaki, to naprawdę mnie w tych skarpetach jest ciepło i one naprawdę urocze mają wzory, fajne, delikatne kolory, także takie skarpety z Pepco. Jak wiadomo, skarpet nigdy za wiele, ale to były już wszystkie skarpety, które chciałam Wam pokazać. I chciałabym Wam pokazać również jedyną ozdobę świąteczną, którą kupiłam. To są takie dwa drewniane koniki na biegunach z dzwoneczkami i dwa takie koniki kosztowały 4 zł. Ja je kupiłam z myślą o tym, aby umieścić je na jakichś takich ozdobach dekoracjach wiszących. Chciałabym Wam również pokazać coś, na co polowałam od naprawdę dłuższego czasu w Pepco, a co już jakieś 2 miesiące temu widziałam na stronach właśnie tych na Instagramie z rzeczami, z polecajkami właśnie ze sklepu Pepco. I najczęściej było to pokazywane na dziale tym łazienkowym, a ja znalazłam to przy kasie, dosłownie między bateriami a powerbankami i innymi rzeczami, które przy kasie kupić możemy. I jest to nic innego jak gąbka do mycia twarzy koniak, kodziak. Wiecie, o jaką gąbkę chodzi. Ona jest dosyć spora, jest różowa w kształcie serca, kosztowała jedyne 8 zł. Wiele lat temu używałam tą gąbkę w swojej pielęgnacji twarzy i bardzo mile to wspominam. I sama się zastanawiam, dlaczego stało się tak, jak się stało, że z niej zrezygnowałam. Dlatego też kupiłam ją po raz kolejny i mam nadzieję, że równie fantastycznie będzie sprawdzać się w mojej pielęgnacji przede wszystkim mycia twarzy, jak przed laty. Także gąbka, tak jak mówię, dosyć spora, różowa, w kształcie serca. No u mnie w Pepco przy kasie do dostania za 8 zł. Także nawet nie wiem, czy polecać, zobaczymy, jak się sprawdzi. I na koniec chciałabym Wam pokazać odzież wieczorną, nie mylić z wieczorową, no chyba że planujecie piżama party, to zostańcie ze mną do końca. I zacznę właśnie od koszuli nocnej, która kosztowała jedyne 20 zł. Jest w przepięknym czerwonym kolorze, w iście świątecznym wzorze. Dla mnie przed kolanko przepiękny czerwony, energetyczny kolor. No i 20 zł, także nie byłabym sobą, gdybym tej koszuli nocnej nie wzięła. Natomiast jeśli chodzi o piżamy, to jakieś 2 lata temu, chyba tak mi się wydaje, że 2 lata temu kupiłam identyczną piżamę, która jest moją jedną z najukochańszych, ale w kolorze granatowym. Tym razem kupiłam tą piżamę w kolorze czerwonym, z ciastkami i różnymi innymi świątecznymi wzorami. I już Wam mówię, jaka jest cena tej piżamy. Ta piżama kosztowała 40 zł. Oczywiście ona składa się z dwóch części, spodni i góry, która jest na długi rękaw. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę ta granatowa, którą mam, którą kupiłam przed 2 laty, no jest naprawdę moją najukochańszą i no jak ją <laughs> zobaczyłam, tą czerwoną, to pomyślałam sobie, że no muszę ją kupić, po prostu muszę ją kupić, bo zapewne będzie mi się równie fantastycznie ją nosić, jak właśnie ta granatowa, którą mam. No i ostatnio, słuchajcie, po prostu zaszalałam totalnie, 30 zł, również piżama dwuczęściowa. Ona jest już spakowana na przykład na prezent. I tutaj mamy nic innego jak świątecznego misia puchatka.
który jest tutaj ze śnieżynkami. To nie jest biały kolor, to jest tutaj taki bardziej szary i też mamy tutaj długą bluzkę i długie spodnie, no i jedyne 30 zł. Jeśli chcemy kupić komuś piżamkę na prezent, to jest naprawdę fantastyczny moment, żeby jeszcze szybko do Pepco pójść i taką piżamkę kupić, bo uważam, że taka piżamka to jest naprawdę bardzo fajny pomysł na prezent. Sama chciałabym taką piżamkę dostać, no ale zrobiłam sama sobie prezent i taką piżamkę kupiłam i tym uroczym jakże iście świątecznym, piżamkowym akcentem będę się z Wami powoli żegnać. To byłyby wszystkie zakupy, które chciałam Wam w dzisiejszym filmie pokazać. Czy kupię coś w najbliższym czasie? Tego nikt nie wie, jaką ofertą Pepco jeszcze nas przed samymi świętami zaskoczy. Jestem ciekawa, czy Wam podczas ostatnich zakupów Pepco wpadło coś iście świątecznego do koszyka. Napiszcie mi o tym koniecznie w komentarzu. Jeśli dzisiejszy filmik Wam się spodobał, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie kciuka do góry. Jeszcze raz serdecznie chciałabym podziękować Asi i Kamili za pomoc w zakupach. No i mam nadzieję, że tych kilka minut mile ze mną spędziliście. Także widzimy się w kolejnym filmie. Uważajcie na siebie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Pozdrawiam.